Miło. Miło jednocześnie. Dziękuję, dobra. I mamy finisz. I pomarańczowi walczą o zwycięstwo. I proszę, jaka walka, to nie ma żartów, ależ nakręcił teraz niesamowicie tempo i jest pierwszy Bartek Matysiak, Jarek Marycz jest drugi, a na trzecim miejscu Łukasz Owsian. No tylko oklaskiwać, tylko podziwiać, bić brawo, są znakomici, pokazali wielką klasę. Mówiło się, Bartek, och, jaka kraksa, ach, nieszczęśliwy wypadek, no by się nikomu nic nie stało, oby się tam nikomu nic nie stało, no zdarza się w kolarstwie i kolarz z ekipy Wibatech jeszcze próbuje zarobić jakieś punkty i on jest tutaj najlepszy, Paweł Franczak z ekipy Wibatech jest szósty. A tam się kolarze zbierają. Miejmy nadzieję, że nic wielkiego się nie stało. Zaraz zobaczymy. Już. Oj, to, to coś było jednak bardzo niebezpiecznie. Ten poślizg kolarski był niebezpieczny.